Witam Państwa i zapraszam na trzecią prezentację z cyklu od A do Z AutoCAD porządkowanie wymiarów. Będzie to ostatnia prezentacja poświęcona temu zagadnieniu. Zacznę od odpowiedzi na pytanie, które zadałem w prezentacji poprzedniej. To pytanie brzmiało, w jaki sposób przekształcić obiekt zwymiarowany w taki sposób na obiekt zwymiarowany w ten sposób z wykorzystaniem dwóch baz pomiarowych. Wydaje mi się, że najlepiej wykonać to zadanie za pomocą narzędzia szybkiego wymiarowania. Wybieram mianowicie te wymiary do kolekcji. Muszę przestawić narzędzie na tryb wymiarowania od bazy i zmienić bazę wymiarową. O, jak punkt odniesienia. To ma być baza wymiarowa. Położenie wymiaru klikam w tym miejscu. Zadanie zostało rozwiązane. Przywróciłem rysunek do stanu wcześniejszego i zajmę się teraz innymi aspektami związanymi z porządkowaniem wymiarów. Chciałbym mianowicie zmienić koncepcję wymiarowania, pozostawić wymiary otworów na górze, a wymiary obiektów pozostałe przenieść na dół. No chyba też najlepsze rozwiązanie to będzie szybkie wymiarowanie i wybieram wymiary, które nie są związane z otworami do kolekcji. Bazę trzeba by było zmienić, więc tak, o, jak punkt odniesienia, nowa baza, no i może zachowajmy tę odległość 7, z którą cały czas mieliśmy do czynienia. Chciałbym teraz wymiarować kąty. Wybieram wymiar kątowy. No i część z Państwa pewnie domyśla się, na czym polega problem. Nie mogę tego zadania wykonać, ponieważ nie mogę wybrać drugiej linii. Klawisz tabulacji wybór nie zadziała. No, mogę zastosować wybór cykliczny. Jeśli włączę narzędzie wyboru cyklicznego, to po kliknięciu tego obiektu mam do wyboru wymiar obrócony albo linia. Po wybraniu linii oczywiście mogę utworzyć wymiar kątowy. Wycofam tę operację. No a jak zrobić, żeby nie korzystać z tego narzędzia wyboru cyklicznego? No dobrą praktyką jest przenoszenie. Problem polega na tym, że wymiary utworzone jako ostatnie znajdują się domyślnie na wierzchu. Dobrą praktyką jest moim zdaniem przeniesienie wszystkich obiektów, elementów opisu poza linię obramowania. Więc wyłączam, blokuję warstwy linie zarysu i niewidoczne, wybieram wszystkie obiekty na tej warstwie, no i na przykład za pomocą menu kursora, porządek rysowania, przesuń na spód, włączam z powrotem, odblokowuję warstwy linie zarysu, linie niewidoczne i teraz zadanie można łatwo wykonać, ponieważ na wierzchu są krawędzie zarysu.
Zwracam uwagę na jeszcze jeden aspekt. Moim zdaniem wycofam rysunek do stanu, w którym linie wymiarowe przesłaniają linię zarysu. Zwróćmy uwagę, że cały ten ciąg wymiarów ciągnie się od góry, czyli nakłada się zupełnie niepotrzebnie na linię zarysu. I przy porządkowaniu wymiarów, w szczególności właśnie przy porządkowaniu, przy edycji, myślę, że dobrą praktyką byłoby przeniesienie punktów zaczepienia w taki sposób, żeby nie nakładały się na linię zarysu. Staramy się, żeby żadne wymiary nie nakładały się na linię zarysu. No jest to troszkę pracy. Ten wymiar także wymaga tego typu korekty i ten ostatni wymiar także wymagałby tego typu korekty. No oczywiście w tej chwili mamy zupełną swobodę tworzenia tego wymiaru kątowego. W ogóle klikanie gdziekolwiek wybiera obiekty zarysu, a nie wybiera elementów opisu. I wreszcie ostatni dzisiaj aspekt, związany też z porządkowaniem wymiarów. Tutaj pokazuję dwa wymiary otworów FI6. Pozornie wyglądają one identycznie. Jeden jest zrobiony poprawnie, drugi nie. Zwróćmy uwagę, czym różnią się te dwa wymiary. Ten ma 5 uchwytów. Uchwyt przy tekście jest we właściwym miejscu, więc wygląda na to, że to jest dobry wymiar. Tutaj uchwytów jest tylko 3. Dwie pary uchwytów zostały zblokowane w jeden. Jeżeli chcielibyśmy zmienić położenie tego wymiaru, to jedyną metodą jest, jedynym uchwytem dostępnym jest ten uchwyt. Ale proszę zwrócić uwagę, w szczególności jak wyłączę szerokość, to to widać bardzo wyraźnie, linie przerywane są zakryte na pewnym obszarze. I ta operacja, wycofam się z niej, z blokowania uchwytów parami miała na celu spowodowanie, żeby nie było widać linii pomocniczych. No, nie jest to dobra metoda. I jeszcze jeden pomysł, jaki obserwuję czasami u początkujących użytkowników AutoCADa, to jest myślenie w taki sposób. Aha, no to może przenieśmy ten wymiar na spód. No oczywiście nie jest możliwe, ten wymiar już jest na spodzie, nie jest możliwe schowanie linii pomocniczych pod liniami przerywanymi. No jeszcze na jedną rzecz zwrócę tutaj uwagę. Ustawię jako stały tryb lokalizacji bliski, chociaż nie wolno tego moim zdaniem robić na stałe, ale teraz będzie mi to potrzebne. No i zwróćcie Państwo uwagę, że ten wymiar jest tylko chwilowo poprawny. Jeżeli dokonam jakiejkolwiek modyfikacji położenia punktów definiujących wymiar, wymiar przestaje mieć sens. Ten wymiar, wycofałem także operację zmiany trybów lokalizacji. W tej chwili, proszę popatrzeć, nie ma znaczenia, w jakim punkcie zaczepię ten wymiar, on jest wykonany poprawnie. Jeszcze na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę. Ten wymiar najprawdopodobniej wygląda w taki sposób, ponieważ tekst wymiarowy pierwotnie znajdował się po prawej stronie, a żeby zgodnie z wymaganiami, zgodnie z założeniami zadania znalazł się po stronie lewej, wykonano operację na uchwytach tekstu. No to ja pokażę tylko, jak naprawić ten aspekt przykrywania linii przerywanych. Za pomocą polecenia właściwości należy wyłączyć obie linie pomocnicze, wyłączyć widoczność obu linii pomocniczych. I w tej chwili utworzę kopię tego wymiaru w jakimś dowolnym położeniu. Proszę zwrócić uwagę, że jest to wymiar, który nie nakrywa kompletnie linii pomocniczych. No a jak zrobić jak wykonać taki wymiar? No to nie jest wiedza związana z porządkowaniem wymiarów, to jest raczej szerszy aspekt wiedzy ogólnej, którą można znaleźć między innymi w moich książkach. Tu przeoczyłem jeszcze kwestię porządkowania wymiarów na górze, to może na zakończenie wykonam operację korekty. Widzą Państwo, ten tryb lokalizacji bliski uaktywnił się w tej chwili. Wyłączam go, bo moim zdaniem na stałe tego trybu używać się nie powinno. Dziękuję Państwu za uwagę.